Minęło 8 dni od posadzenia cebulki. Spójrzmy, jak ona sobie rośnie. No mogę się pochwalić w zasadzie tylko jedną cebulką, która ma już duży szczypior, natomiast pozostałe, jak widać, no nie bardzo. Przyczyna jest taka, że trzymałem jak do tej pory tą doniczkę przez właśnie te 8 dni w pomieszczeniu nieogrzewanym, czyli powiedzmy, no nie było na minusie absolutnie. No powiedzmy 6, 7, 8 stopni ciepła. Natomiast aha, i dodatkowo jeszcze była na podłodze, po prostu stała na ziemi, nie stawiałem na parapet, bo chciałem zobaczyć, jak to się będzie rozwijało. No skoro ta cebulka, zwłaszcza ta pierwsza, była na dworzu, tak jak wcześniej mówiłem, wykopałem ją z ziemi, gdzie już były i mrozy również, no tyle, że pod śniegiem leżała, nie zmarzła. To chciałem zobaczyć, jak będzie w takim właśnie nienagrzewanym pomieszczeniu rosła, ale jak widać mizernie to wygląda, więc przeniesiemy ją do mieszkania i zobaczymy przez kolejny tydzień, jak się będzie rozwijać. Przyniosłem ją do domu, do pokoju, postawiłem na parapecie przy oknie, więc będzie miała teraz światło. No i przede wszystkim będzie ciepło. Przez te 8 dni nawet ani razu jej nie podlałem i uwierzcie mi, że ziemia jest w miarę wilgotna. Także nie będę jej podlewał, natomiast trzeba będzie teraz już zacząć podlewać, bo jak widzicie mam grzejnik pod parapetem, zresztą każdy tak ma. I na pewno będzie się ziemia szybko nam przesuszać, więc już trzeba będzie pilnować po prostu wilgoci. No i zobaczymy. Za tydzień spojrzymy ponownie na nią.